Serdecznie, ja jestem Angelam1303. Dzisiaj zagramy Five Nights at Freddy's 2, czyli 5 nocy u Freddy'ego. Jeśli chcecie kolejny odcinek, to pamiętajcie o odciśnięciu subskrypcji i dzwoneczka. I oczywiście o łapce w górę, jeśli w górę, tak. Jeśli będzie tutaj 15 tysięcy, no to będzie kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's. Więc co, zaczynamy drugiej nocy, której już grałem już tą grę. Nie lubię Foxy'ego, ale mnie wkurza Foxy. Cały czas na mnie wyskakuje, dlatego nie przeszłem drugiej w nocy.
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Bedroom? Czemu pokój?
The idea at first was to repair them.
Czemu pokój? Ja nie mam.
They even started retrofitting them with some of the newer technology. But they were just so ugly, you know? And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy.
Jezu, jaki dziwny jest.
Oh yeah, Foxy. Hey, listen, that one was always a bit twitchy.
Z tego pokoju jest. Gdzie są?
I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on Nero or
Nie mogę.
Five Nights at Freddy's.
something undesirable might It might hold him in place for a few seconds.
Tak, będzie nocy
That glitch might have carried over to the newer models too.
Głupek.
One more thing.
Chcę umrzeć.
Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Jezu, prawie marionetka by mi wyskoczyła.
It's always singing, and it can go anywhere.
Zapomniałam o niej. Nikt.
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Chica. Lepiej się uciszę, bo tu mogę. Może. I am scared. I am so scared. I am so scared. Co, gdzie to? Gdzie, co, jak? Nie chce mi się tu świecić. Głupia Chico, ty. Chico, ty. Idź stąd, Chico.
Kurde. Zapomniałem. Nie no, wyskoczy mnie na mnie ktoś. Jezu, już jesteśmy, bo... Co, gdzie, jak? Foxy? Foxy? Proszę cię, zostaw mnie. Nowa. Balloon Boy. Nowa Foxy. Jezu, nie kręcę, bo ja się boję tutaj. Kręcę. O kurczeczki. O kurczeczki. Jeszcze Freddy. Nie no, ja marnuję na to światło, no. O kurczeczki małe. Głupia No zaraz mi marionetka mi wyskoczy. Nie no, zaraz mi ktoś tutaj wyskoczy. Co wy tam na kuchni robicie? Może nie było pytań, ale za dużo ich. Foxy i Mangle. Zaraz mi Mangle wyskoczy. Tak, proszę mi tu. Nie wiem gdzie, co, jak. Ale tu Freddy mi tutaj stoi i mam mało baterii. Proszę was, nie skaczcie na mnie. Co ja mówię, Boże mi.
Żeby nie marnować baterii. Mam piątą noc. Czy ja przejdę drugą noc? Chyba tak. Chyba przejdę drugą noc i ja cię nie mogę. Proszę was, nie skaczcie na mnie. Nie no, zaraz tu Freddy mi tutaj będzie. Proszę, dajcie mi szóstą AM. Tak na jedno światło. Nic nie mówię, bo się skupiam. Mam piątą noc. A ja muszę oszczędzać. No i przeszłam drugą noc. I ja się nie mogę. Jeśli chcecie trzecią noc, to pamiętajcie o 15 lajków. Czyli łapkę w górę. No, wiecie, o co chodzi. No, ja już kończę, no to... Co tu się stało? Czekajcie. Hej, Boniać. Hej, cicho. Na co tak się gapisz? Co masz? Nie, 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 nie. Wcale się na was nie gapię. Nie, nie, nie. Wcale na was się nie patrzę. Znaczy. It's me. It's me, Mario. Dobra, następną noc przejdę, jak będzie tu 15 łapek w górę. I pamiętajcie o subskrypcji. No i to tyle. Nara.